Zgodnie z oczekiwaniami z poprzedniego rankingu, jak i predykacjami analityków, Narodowy Bank Polski obniżył stopy procentowe o pięćdziesiąt punktów bazowych. Przeniosło się to też na oprocentowanie obligacji. Jedyne obligacje, u których nie zostało zmienione oprocentowanie, są to obligacje trzymiesięczne. Najgorzej zachowały się obligacje roczne R O R oraz dwuletnie D O R. Zostały one obniżone aż o pół procent. Jest to bardzo duży spadek i jest on równy obniżenia stopy procentowej przez Narodowy Bank Polski. Obligacje trzyletnie, czteroletnie, dziesięcio-, sześcio- i dwunastoletnie wszystkie zostały obniżone o jedną dziesiątą procent. Było to do przewidzenia, ponieważ wraz ze spadkiem inflacji, a jednocześnie wraz ze spadkiem stóp procentowych, Narodowy Bank Polski będzie starał się rolować dług na niższym oprocentowaniu, żeby mieć niższe koszty. A w poprzednich emisjach obligacje O T S roczne i dwuletnie nie miały żadnych zmian w oprocentowaniu, natomiast cały czas systematycznie wszystkie obligacje powyżej dwuletnich notowały powolny spadek oprocentowania. Dlatego tym razem najbardziej po uszach właśnie dostały te najkrótsze.
Myślę, że ta oferta nie zostanie z nami za długo, ponieważ dynamicznie rosnące zadłużenie państwa oraz spadająca inflacja może być pokusą dla Narodowego Banku Polskiego o obniżenie stóp procentowych w tym roku, ponieważ obniżyłoby im to koszt obsługi długu, jaki przy obecnym trendzie inflacyjnym nie powinno znacznie już podbić jej wartości.
Ale przejdźmy teraz do rankingu. Zacznijmy od obligacji trzymiesięcznych O T S. Są to obligacje stałoprocentowe. Z góry wiemy, ile na nich zarobimy. Są to obligacje bardzo sytuacyjne. Powinniśmy je wykorzystywać tylko wtedy, jeżeli nasz horyzont inwestycyjny jest bardzo krótki i naprawdę nie możemy włożyć pieniędzy na żaden dłuższy okres. Z góry wiemy, ile zarobimy. Zarobimy mniej więcej siedemdziesiąt sześć groszy brutto, czyli sześćdziesiąt groszy netto podczas okresu inwestycyjnego. Wcześniejszy wykup jest możliwy, jednak tracimy całe oprocentowanie i zostaje nam zwrócona kwota zakupu obligacji. Bardzo sytuacyjne obligacje z każdym miesiącem prezentują się coraz lepiej, bo u nich oprocentowanie zostaje cały czas na stałym poziomie trzech procent w stosunku do reszty. Jednak mimo wszystko różnica w oprocentowaniu jest zbyt duża, by dać je w jakikolwiek sposób wyżej. Ale mówię, mam nadzieję, że kiedyś będą pierwsze, na pewno. Następne są obligacje roczne R O R. W pierwszym miesiącu są one oprocentowane na pięć przecinek dwadzieścia pięć procent. Są to obligacje zmiennoprocentowe, więc w każdym następnym miesiącu są one oprocentowane na wysokość stopy referencyjnej, która wynosi na obecny moment też pięć przecinek dwadzieścia pięć procent. Czyli na cały okres ich trwania oprocentowanie w tym momencie wynosi pięć przecinek dwadzieścia pięć. Obligacje te wypłacają nam kupon co miesiąc, a ich wcześniejszy wykup kosztuje pięćdziesiąt groszy. Jest to najtańszy wykup ze wszystkich i na ten moment myślę, że przez to, że nie będzie spadała stopa referencyjna przez jakiś dłuższy okres czasu, powinny one utrzymać to oprocentowanie. Lecz jeżeli mamy dłuższy horyzont, powinniśmy się zainteresować jakimiś dłuższymi obligacjami. Według mnie tier C Jeszcze przez to, że w tym okresie dostały tak bardzo dużą obniżkę oprocentowania, aż pół procent, naprawdę trudno je zaproponować dla ludzi, którzy mają jakikolwiek dłuższy okres inwestycyjny niż półtorej roku, bo nawet wcześniejszy wykup obligacji dwuletnich będzie dużo bardziej opłacalny w tym przypadku. Następne są obligacje dwuletnie D O R. Są to też obligacje zmiennoprocentowe, czyli w pierwszym miesiącu są oprocentowane na pięć i cztery dziesiąte procent, w każdym następnym miesiącu są oprocentowane w wysokości stopy referencyjnej, która na ten moment wynosi pięć przecinek dwadzieścia pięć procent plus zero przecinek piętnaście setnych marży. Czyli w każdym miesiącu przy obecnej wysokości stopy referencyjnej są one oprocentowane na pięć przecinek cztery procent. Są to bardzo w tym momencie też sytuacyjne obligacje. Jeżeli mamy jakikolwiek dłuższy horyzont niż dwa lata, nie powinniśmy w nie inwestować. Jeżeli nasz horyzont wynosi równo dwa lata, ok, możemy się nad nimi zastanowić. Wcześniejszy wykup kosztuje nas w tym przypadku siedemdziesiąt groszy odjęte od zarobionej przez te obligacje kwoty. Wypłacają one kupon tak samo jak obligacje roczne co miesiąc, więc mogą stanowić fajny miks w portfelu ewentualnie, jeżeli potrzebujemy drobnych przypływów gotówki. Jednak według mnie jest to tier C przed obligacjami rocznymi, no jednak pół procent spadku oprocentowania w tym wypadku bardzo je osłabił. Jeżeli w poprzedniej emisji dawałem je na tierze B, tym razem no jednak, jednak tak duży spadek oprocentowania nie pozwala mi je dać wyżej. Następne są obligacje czteroletnie C O I. Są to pierwsze obligacje indeksowane inflacją. W pierwszym roku są one oprocentowane na sześć procent, w każdym następnym roku są one oprocentowane inflacja plus półtorej procent marży. Obecnie inflacja wynosi cztery przecinek trzy procent plus półtorej procent marży, daje nam to pięć przecinek osiem procent w każdym następnym roku, jeżeli przyjmiemy, że inflacja pozostanie na stałym poziomie, co według mnie będzie z bardzo optymistycznym podejściem, ponieważ powinna ona powoli spadać do naszego celu inflacyjnego. Obligacje te wypłacają nam oprocentowanie co rok przy każdym przeliczeniu oprocentowania. Wcześniejszy ich wykup kosztuje dwa złote, jest to całkiem dużo. Według mnie przez to, że posiadają one najniższą marżę ze wszystkich obligacji indeksowanych inflacją oraz nie mają kapitalizacji, więc odsetki nie pracują na nas, jest to ciągle słaby wybór. Według mnie jedynie kiedy możemy zastanowić się nad ich zakupem, jest to, kiedy potrzebujemy tego corocznego dopływu odsetek. Jeżeli nie jest to naszym celem, jeżeli możemy obyć się bez tych odsetek, nie powinniśmy w ogóle się nimi interesować i dla mnie są one nawet w tym momencie słabsze od obligacji rocznych R O R, ponieważ ciągły spadek inflacji będzie nam zaniżał oprocentowanie.
I jak to z obligacjami inflacyjnymi? Przy zakupie większej ilości powinniśmy rozłożyć to na więcej niż jeden miesiąc, ponieważ każda bardziej gwałtowna zmiana inflacji może nam zaburzyć zwrot naszego portfela. Więc powinniśmy ostrożnie rozkładać je na wiele miesięcy, nigdy nie wkładać wszystkich do jednego koszyka, na przykład do jednego miesiąca czerwca. Następne są kolejne obligacje stałoprocentowe, są to obligacje trzyletnie T O S. Na ten moment są one oprocentowane na pięć przecinek sześćdziesiąt pięć procent, co jest cały czas fajnym wynikiem. Zostało na nich obniżone oprocentowanie tylko o zero przecinek jeden procent i ciągle stanowią one fajny wybór do równoważenia naszego portfela, który według mnie i tak powinien w większości składać się z obligacji indeksowanych inflacją na ten moment. Wcześniejszy wykup kosztuje złotówkę, co w porównaniu do innych obligacji nie jest zbyt wysoką kwotą. Są one kapitalizowane rocznie, więc po pierwszym roku odsetki pracują jeszcze na nas przez kolejne dwa lata, aż do ich wykupu. Według mnie mocny tier B, bardzo fajna rzecz w portfelu, jeżeli chcemy po prostu zrównoważyć wahania inflacji, które mogą nastąpić w przyszłości. Następne są to obligacje dziesięcioletnie E D O, są to obligacje indeksowane inflacją. Na ten moment są one oprocentowane na sześć przecinek dwadzieścia pięć procent w pierwszym roku. W każdym następnym roku ich oprocentowanie wynosi inflacja plus dwa procent marży. Na ten moment inflacja wynosi cztery i trzy dziesiąte procent, więc z marżą dwuprocentową daje nam to w każdym następnym roku, przy założeniu, że inflacja się nie zmieni, sześć i trzy dziesiąte procent. Jest to cały czas całkiem wysoko, zostały one obniżone bardzo nieznacznie w pierwszym roku o jedną dziesiątą procent i przez to, że mają w porównaniu nawet do obligacji czteroletnich C O I całkiem wysoką marżę, nawet troszkę większe spadki na inflacji nie powinny tak bardzo odbić się na naszym portfelu. Posiadają one kapitalizację roczną, więc odsetki wypracowane na przestrzeni dziesięciu lat cały czas pracują na siebie bez opłacenia podatku Belki dziesiątego ostatniego roku, kiedy zostają one automatycznie wykupione i zwrócone z wypracowanym oprocentowaniem minus podatek do nas. Bardzo fajna propozycja, jednak w tej beczce miodu jest łyżka dziegciu. Mają one jeden z najdroższych wykupów, który wynosi aż trzy złote. Jeżeli więc będziemy chcieli odzyskać te pieniądze troszkę wcześniej z jakiegoś powodu, będzie to dla nas kosztowne, ponieważ będzie to wynosiło blisko pół roku zysku z tej obligacji. Według mnie tier A, jeżeli nie mamy możliwości wykupu obligacji rodzinnych, czyli tak na przykład jak w moim przypadku, jest to największa część mojego portfela obligacyjnego. Następne są obligacje sześcioletnie R O S. Są to obligacje indeksowane inflacją. Tak samo jak obligacje dziesięcioletnie posiadają one w pierwszym roku oprocentowanie stałe, w tym wypadku na sześć i dwie dziesiąte procent i w każdym następnym roku jest to marża plus dwa procent. Daje nam to w pierwszym roku, tak jak wspomniałem, sześć i dwie dziesiąte procent i przy obecnej inflacji w każdym następnym roku, jeżeli przyjmiemy, że oprocentowanie się nie zmieni, w każdym następnym roku daje nam to sześć i trzy dziesiąte procent.
Całkiem zacne oprocentowanie, są one sześcioletnie, tak samo posiadają one kapitalizację roczną, więc wypracowane odsetki pracują w kolejnych latach bez opłacenia podatku Belki. Podatek od całego zysku płacimy dopiero po sześciu latach, lecz mają one dużo wadę. Oprócz wykupu, który obecnie wynosi dwa złote, czyli powiedzmy w stosunku do reszty obligacji jest to, jest to średni wynik, mają one limit. Limit wynosi osiemset złotych na jedno dziecko, które posiadamy w ciągu miesiąca. W ciągu roku daje nam to dziewięć tysięcy sześćset złotych, które możemy zainwestować. Więc nie jest to dużo, nie możemy ich zakumulować jakoś w bardzo dużej ilości i ten limit współdzielimy z obligacjami dwunastoletnimi, które, jak już tutaj przebija, mają znacznie wyższe oprocentowanie. Więc są to obligacje bardzo, bardzo, bardzo sytuacyjne, według mnie całkowicie nieopłacalne, ponieważ jeżeli kupimy obligacje sześcioletnie, je zerwiemy, wykupimy wcześniej, limit nam nie wraca, więc tak naprawdę zmarnujemy miejsce na coś, co by nam mogło przynieść dużo wyższy zysk. I jak spojrzymy tak naprawdę, porównamy sobie je do dziesięciolatek, no oprocentowanie i warunki są praktycznie identyczne, więc nie warto na nie marnować limitu, bo równie dobrze możemy je zastąpić obligacjami dziesięcioletnimi E D O. Według mnie bardzo słabe na ten moment obligacje, dam je do tieru C. Przez ostatnie obniżki bardzo dużo obligacji według mnie straciło swoją moc i dużo z nich trafiło do tieru C. I tak samo jak w obligacjach cztero- i dziesięcioletnich, jak we wszystkich obligacjach indeksowanych inflacją, pamiętajmy, starajmy się nie wrzucać je wszystkie do jednego miesiąca, ponieważ może się to odbić na zwrocie z naszego portfela przez fluktuację inflacji w ciągu roku. I ostatnie, obligacje dwunastoletnie R O T. Mają one oprocentowanie w pierwszym roku na sześć i pięć dziesiątych procent, w każdym następnym roku jest to inflacja plus dwa i pół procent marży. Jest to całkiem sporo, ponieważ przy obecnej inflacji wynoszącej cztery i trzy dziesiąte procent z marżą dwa i pół procent daje nam to sześć i osiem dziesiątych procent w każdym następnym roku. Posiadają one kapitalizację roczną identycznie jak obligacje dziesięcioletnie, czyli wypracowane oprocentowanie nie zostaje nam wypłacone, a zarabia nam w kolejnych latach i zostaje nam całkowity zysk zwrócony po dwunastu latach ze wszystkimi odsetkami, które są zakumulowane. Oprócz tego, że mają najwyższe oprocentowanie, mają one dwie wady. Po pierwsze, mają one bardzo drogi wykup, tak samo jak obligacje dziesięcioletnie, wynosi on aż trzy złote, więc jeżeli z jakiegoś powodu będziemy je musieli kupić wcześniej, mu-, powinniśmy się nad tym dobrze zastanowić, ponieważ będzie to nas kosztowało praktycznie pół roku oprocentowania. A oprócz tego, tak samo jak obligacje sześcioletnie, mają one limit dziewięć tysięcy sześćset złotych, więc jeżeli wykupimy je wcześniej, stracimy ten limit. A naprawdę szkoda, ponieważ one są w tym momencie obligacjami, które są najlepszymi pod względem oprocentowania do kupna. Według mnie no, lepsze są od obligacji dziesięcioletnich pod względem czystego oprocentowania, ale przez te dodatkowe warunki dam je na drugim miejscu.
I tak na to na ten moment wygląda nasza sytuacja rankingu. Według mnie, sam to stosuję, najlepszą opcją jest miks obligacji dziesięcio- i trzyletnich, a jeżeli mamy możliwość dwunastoletnich R O T i trzyletnich T O S, ewentualnie jeżeli wykorzystamy limit, uzupełnienie ich obligacjami dziesięcioletnimi E D O. Pamiętajcie, nie są to porady inwestycyjne, tylko właściwie prowadzenie mojego dziennika. Ranking robię dla siebie, ponieważ w dużej mierze akumuluję swój majątek właśnie w tej formie inwestycji. Dziękuję za uwagę, wysokich zarobków, do zobaczenia, cześć.